A, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną szachową wideolekcję na temat końcówek szachowych, moi drodzy. Szalenie ważny aspekt w szachach to właśnie końcówki pionowe, wieżowe. Ostatnio y, o tych wieżówkach zaczynam mówić. No na poważnie bierzemy się za końcówki, moi drodzy. Końcówki z Marianem, proszę bardzo. Tak nazwę tę serię, nie ma to tamto. Ostatnio mieliśmy pozycję Luceny, pokazywałem, jak wygrać z zaawansowanym pionem, budując tak zwany most. Taka technika, budowanie mostu. Czyli buduj mosty z Marianem, jakby nie było. A dzisiaj technika, moi drodzy, remisowania w pozycji Philidora. Tak, tak, tego słynnego szachisty sprzed lat. Historycznego, można powiedzieć. E, moi drodzy, pozycja Philidora. Jak widać, jesteśmy bierkami koloru białego, no i jesteśmy w niezbyt komfortowym położeniu. Wieża odcięła nas po dwójce, dosyć aktywny król i pion, który zmierza w kierunku pola przemiany. To są złe rzeczy. Ale żeby nie było, że tylko czarne barwy. Dobre jest to, że królem okupujemy pole przemiany, więc nie tak łatwo będzie tym pionem tutaj dojść na D, D jeden i promocję na hetmana. Ponadto mamy jeszcze dosyć aktywną wieżę, która może tutaj wykonywać różne ciekawe manewry. Ale powiem Wam szczerze, to będzie troszeczkę podcinające skrzydła być może. Jeżeli nie znacie poszczególnych manewrów w poszczególnych pozycjach, w takich końcówkach jak ta, to prawdopodobnie nie będziecie w stanie czy to w pozycji remisowej ustać remisu, albo w pozycji wygranej wygrać. No niestety trzeba znać te motywy, moi drodzy. E, co tutaj należy zagrać w ogóle białymi? Mamy remis, ale jest tylko jedna droga prowadząca do remisu. Naturalnie wygląda atakowanie króla od tyłu, tak? Czyli na przykład wieża E osiem szach. Zazwyczaj tak to się właśnie odbywa, ale nie w pozycji Philidora, moi drodzy. Dlaczego? Ponieważ król zagrałby teraz na D trzy i grozi mat wieżą na H jeden. I musimy odejść królem. Właśnie, nie ustoi nasz król na D jeden. No właśnie, i ten szach jest troszeczkę przedwczesny. Idea jest taka, żeby atakować króla od zakrystii, ale jeszcze nie teraz. Jeżeli król E jeden, no to szach, król F dwa, król podchodzi, pionek jest pchany. Jeżeli król C dwa, to szach, król B dwa. Król został wyproszony z salonu, moi drodzy. Niestety, pokażę wam, jak to by mogło wyglądać. Gramy królem na C jeden. Wchodzi rzecz jasna tutaj, moi drodzy, szaszek. Król B dwa, król D dwa. I to może nie jest tak oczywiste jeszcze, jak to wygrać bezpośrednio dla takiego stricte amatora, no ale ogólnie rzecz biorąc, ten pionek będzie, kiedy będzie mógł tylko, to będzie szedł do przodu. Prawdopodobnie teraz mogłyby zechcieć biały ustawić wieżę za tym pionem, no to gramy sobie D trzy po prostu, tak. Jeżeli wieża cały czas chce stać za pionkiem, no to proszę bardzo, załóżmy gra na D sześć, no to idziemy królem na E dwa. Jeżeli zostanie wrzucony szach, król E sześć, to mamy szansę przedrzeć się dalej, iść na D jeden i już pion będzie mógł być pchany znowu. Zwróćcie uwagę na fakt, że król jest tak naprawdę wyproszony z imprezy. On tam stoi przed wejściem, prosi bramkarzy, czy może zajrzeć, ale okazuje się, że bramkarze nie pozwalają mu wejść do klubu.
Sprawdzić, ile jest osób, taki stały tekst, nie? A tylko wejdę, zobaczę, ile osób. <laughs> Wieża D sześć, załóżmy, jest D dwa. No i co grać? No król C trzy jeszcze mógłby pójść, trzeba się bronić, szukać cały czas szans, może wygrać pionka na D dwa. No nie jest to niestety, znaczy niestety to nie działa, bo wieża H trzy po prostu weszłaby, król B dwa i wieża E trzy. Gramy i jest po ptokach. Nie ma już szacha po ruchu królem gdzieś tutaj na linię, pionek dochodzący. Nie wydaje się to takie łatwe wcale, ale jest to wygrana, moi drodzy. Jest to wygrana czarnych z tym pionem. A nie powinny mieć tu wygranej, bo trzeba tutaj zastosować, moi drodzy, manewr polegający na odcinaniu króla. Ale jeszcze zanim przejdę do tego, co trzeba zagrać, to pokażę Wam, co jeszcze nie działało. Po tym szachu i król, moi drodzy, na D trzy z groźbą mata, ktoś mógłby uznać, że wieża na E jeden zasłania wszystko, nie grozi mat, król stoi na polu przemiany, nic się nie dzieje. No właśnie się dzieje. Okazuje się, że się dzieje, bo wieża robi przerzutkę i zostaje przestawiona z groźbą A jeden mat. I znowu trzeba królem się ruszyć, ale tutaj to się kończy jeszcze tragicznie, bo tutaj wygrana jest jeszcze szybsza. Żeby nie dostać mata, trzeba ruszyć królem, co tak naprawdę w konsekwencji traci wieżę. No nie jest dobrze, nie jest dobrze, czyli to jest przedwczesne. Tu trzeba grać jedyny ruch, wieża A trzy. Zielona strzałeczka oznacza, że to dobry ruch. Tak to sobie tutaj ustawiłem. Odcinamy króla, moi drodzy, nie przepuszczamy go. Nie wpuszczamy go na rząd trzeci. No dobra, ale ktoś powie, no hej, no ale to przecież pionek sobie pójdzie na D trzy, przesłonka i król pójdzie na E trzy. O właśnie, my to chcemy. My chcemy, żeby on zagrał E trzy. Bo teraz już król na E trzy nie wejdzie i groźby matowej nigdy nie będzie. Kumacie? A, król zajął po prostu, znaczy pion zajął pole, które chciał okupować król, grożąc matem na H jeden. I teraz należy przestawić wieżę i atakować króla od tyłu, proszę Państwa. I atakować króla od tyłu. No właśnie. I tutaj powiem Wam szczerze, że są trzy posunięcia, które mógł, mógłby czarny wybrać. Jest to król E trzy, jest to pion D dwa i jest to wieża H jeden szach. Żaden z, tym, z tych ruchów nie jest w stanie wygrać. Król E trzy, pierwszy wariant, proszę bardzo. Co dalej? No to szachujemy od tyłu. No to król D cztery. Szachujemy cały czas. Król, załóżmy, przestawi się na C trzy, może z tej mańki. Znowu od tyłu szach, król D cztery. Niestety jest to pozycja remisowa. Cały czas ten król będzie po prostu atakowany przez wieżę. Jeżeli będzie na przykład chciał do nas podchodzić jakimś zygzakiem, to tak na dobrą sprawę zgubi prawdopodobnie pionka.
Na D trzy. Yy, dobra, to był ten wariant. Po wieża A osiem, dopiero wieża A osiem i intencja szachowania od tyłu tylko wtedy, kiedy w tej pozycji akurat pion stoi na D trzy, a nie król. To jest ważna sprawa. No dobra, drugi wariant, D dwa. Mmm, pionek blisko pola przemiany, kurde lebele, trzymany przez wieżę. Znowu ta sama bajera. Znowu jest to samo. Jak król odejdzie, to zawieszamy się na pionku, możemy go wygrać. No ale pewnie będzie chciał bronić. No dobrze, niech broni. No to znowu szaszek. <laughs> Król D trzy. Wieża D osiem szach. Show me what you got. No i on nic nie ma niestety w tej pozycji. Cały czas szachujemy dziada. No dobrze, a co powiecie na taki wariant jak nie pchanie pionka, nie podejście królem, tylko wieża z szachem. Król D dwa. Wieża szach z powrotem. Nie można tu progresować. Jeżeli da tylko nam tempo, to od razu szach. Wieża od tyłu. Teraz już jak pion stoi tutaj, to musi być to remisowe. Jeżeli szach, to król D jeden i mamy, moi drodzy, to. Czyli jak widzicie, w pozycji Philidora trzeba uważać, żeby za szybko nie wrzucić szacha, bo król przejdzie na D trzy. I będą groźby mata, wyrzucą nam stąd króla po prostu. Jedynym poprawnym ruchem jest wieża odcinająca rząd trzeci. Albo szósty, analogicznie, jakbyśmy odwrócili kolory i tak dalej. Mam nadzieję, że takie rzeczy są przydatne. Mam nadzieję, że podobają Wam się te wideolekcje na temat końcówek. Będę tego robił więcej. Merytoryka wraca na kanał Mariana, oczywiście rozrywka zawsze też, ale fajnie jest czegoś się nauczyć. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i oczywiście do usłyszenia.